Witajcie na kanale Zakazany Ogród. Dzisiejszy odcinek to pytanie czy wyzwanie. Jak wiecie, na YouTubie nie jestem jedynym ogrodowym kanałem, a jest kilka świetnych kanałów. Zawsze bardzo mocno kibicuję Adze z Pastel Garden, ale kibicuję też Beatce Wach z Ogrodowych Skarbów. I razem z Beatą zapraszamy Was dzisiaj na odcinek Pytanie czy wyzwanie.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Pytanie czy wyzwanie to jest taka fajna seria, którą stwierdziliśmy, że musimy po prostu zrobić na zasadzie takiej, że jedna z nas daje pytanie albo wyzwanie i druga musi temu sprostać. Dzisiejszy odcinek jest u mnie, ale u Beatki znajdziecie też odcinek u niej, w której ona dostaje pytanie i wyzwanie ode mnie. No dobra, ale najpierw połączmy się z Beatką, bo jeżeli jeszcze nie znacie jej kanału, to myślę, że koniecznie musicie poznać.
Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Jest mi niezmiernie miło przywitać wszystkich widzów z Zakazanego Ogrodu. Ewelino, jestem mega szczęśliwa, że mogłyśmy nagrać to wideo. Wspólne wideo, w którym będą wyzwania i pytania. Nie przeciągajmy dalej, zaczynamy. A Was zapraszam do odwiedzenia mojego kanału Ogrodowe Skarby.
Ja oczywiście Wam podlinkuję kanał Beatki, żebyście do niej zaglądali. No ale cóż, przejdźmy do wyzwania, które mam wykonać razem z Beatą.
Ewelino, nasze ogrody tworzymy już jakiś czas. Chciałabym się dowiedzieć od Ciebie, bo na pewno były jakieś zwloty i upadki odnośnie tworzenia rabat. Pokaż nam rabatę, z której jesteś naprawdę mega dumna.
Gdy wymyślałyśmy te pytania, to wiedziałyśmy, że musimy sobie też dać pod górkę, bo nie może być łatwo. I chociaż to pytanie pierwsze, czy raczej wyzwanie pierwsze, które Beatka mi tu dała, jest mega przyjemne, to powiem Wam, że trudne. Ponieważ w pierwszej kolejności pokazałabym chyba tą rabatę, którą wchodzimy na ogród, w związku z tym, że ją widzę najczęściej, ja ją też widzę z parkingu, jak podjeżdżam pod dom i po prostu ona sprawia, że uśmiecha mi się buzia, jak przyjeżdżam do domu i uśmiecha mi się buzia, jak wyjeżdżam z domu, bo też widzę ją zawsze po prostu w lusterkach. Natomiast myślę, że zeszłoroczna rabata, którą wykonałam na kartonach, pobiła wszystko, więc Was teraz na nią zabieram.
Myślę, że tą rabatę to widzieliście już naprawdę na wielu odcinkach u mnie. Jest to najpotężniejsza, największa rabata na ogrodzie. Rabata, którą stworzyłam bardzo w szalony sposób. I nie chodzi nawet o sposób jej wykonania, bo jak wiecie, ja uwielbiam te rabaty na kartonach. I to jest świetny też sposób dla osób, które na przykład mają problemy z kręgosłupem, które nie mają zbytnio dużo sił, żeby ściągać darń, a naprawdę to jest rabata, która powstała w zeszłym roku na jesień i powiem Wam, że uwielbiam ją. Nie dość, że jest ogromna, więc powiem Wam, że ciężko powiedzieć, ile ona zajmuje, bo po prostu ja, wiecie, szłam, narysowałam sobie sprayem, jak chcę, żeby wyglądała i tak wygląda moje projektowanie w ogrodzie. Natomiast na tej rabacie dzieje się wszystko. Tu są byliny, tu są hortensje, tu są czosnki, tu są tulipany, tu po prostu cały czas coś jest. Oczywiście moja ukochana kocimiętka, którą mogłabym wszędzie dawać. Jest też trawa, ale powiem Wam, że tą trawę będę w tym roku wyciągać, bo ona mi tutaj chyba jednak za dużo będzie zajmować. Natomiast jest tu po prostu istna dzikość. Są jeżówki, jest werbena patagońska, jest szałwia omszona. Po prostu tutaj z każdej strony coś się dzieje. Ja się śmiałam, że trochę tą rabatę zrobiłam, żeby pomieścić na niej moje róże, które wtedy jesienią tak sobie w szalony sposób jeszcze zamówiłam. Ale powiem Wam, że mam wrażenie, że ja tu więcej widzę nawet innych roślin niż róż. Więcej tu widzę bylin, więcej tu widzę roślin też jednorocznych. Ona jest moją ukochaną rabatą. Po prostu pobiła wszelkie rabaty i ona mi też dała takie przemyślenia mocno ogrodowe. Ja ją faktycznie tworzyłam tak, żeby mieć po prostu tutaj taką chmurę koloru, tutaj taką chmurę koloru. Gdy widzę teraz moje rabaty, które były bardziej tak dopracowane pod względem tego, że na przykład jeden rząd to same róże, później przód to jest coś konkretnego i tak dalej. Oczywiście tu też zobaczycie na przodzie kocimiętkę i gdzieś zobaczycie róże, ale gdy widzę te rabaty, które są mniej zróżnicowane, to one są fajne w jakiejś części roku. A ta rabata zdecydowanie jest fajna cały rok. Także Beatko, jeżeli miałabym wybrać moją ukochaną rabatę, z której jestem najbardziej dumna, to oprócz tego, że ona powstała na kartonach, oprócz tego, że ona po roku wygląda w ten sposób, to myślę, że jest to rabata, z której z każdej strony jak idę, o dowolnej porze roku, to ona mnie zachwyca. No dobra, to teraz przechodzimy do pytania numer 2, a raczej wyzwania numer 2.
Ewelino, pokazałaś nam przed chwileczką przepiękną rabatę, ale kolejne wyzwanie jest takie, żeby pokazać rabatę, z której no totalnie jesteś niezadowolona, no totalnie nie wyszła i trzeba ją po prostu zmienić. Pokaż rabatę, z której po prostu nie jesteś zadowolona.
Powiem Wam, że tego wyzwania bałam się najbardziej, a żeby było zabawniej, sama wymyśliłam to wyzwanie, bo Ja lubię taką, wiecie, prawdę. Czasami się czymś motywujemy. Ja to często mówię też tak, jak patrzymy na przykład na taki Instagram, na takie wszystkie piękne rzeczy, to motywujemy się tymi pięknymi rzeczami, ale to nie jest tak, że wszystko zawsze jest idealnie ładne, że każde życie jest po prostu, nie wiem, od rana po prostu pijemy szampana i w ogóle nie wiadomo co. Jest też ciężka praca i są też miejsca, które nam nie wychodzą z różnych powodów. Więc wezmę Was teraz na rabatę porażkę. Ja kiedyś o niej mówiłam, chyba jej nie pokazałam z bliska. Nie wiem, czy się tak wstydziłam, czy co, ale dzisiaj Wam ją pokażę. Chodźcie. Za mną moja rabata porażka. Jest ogromna, miała być cudowna, miała być jedną z piękniejszych rabat w ogrodzie. Jest naprawdę rabatą porażką. To jest rabata, która jest w bardzo mocnym słońcu, ale to nie jest problem. Mamy większość rabat w słońcu. Największym problemem jest jedna rzecz, przed którą Was bardzo przestrzegam i powiem Wam, żeby zwrócić uwagę na to, co sadzicie w ogrodzie. U nas przy tworzeniu tego ogrodu został posadzony octowiec. Octowiec, który jest naprawdę drzewem masakrą i żeby było zabawnie, ja bardzo długo mówiłam do męża, nie, nie, nie usuwajmy go, bo on ma piękne takie szyszki i ładnie rośnie. No i jak już troszeczkę podrósł, to zdominował nam całą tą rabatę. Ta rabata kiedyś jeszcze wyglądała fajnie, dlatego ja tu na początku jeszcze posadziłam właśnie różne rośliny. Słuchajcie, to coś, ta róża, która wygląda tak marnie, to jest róża Garden of Roses, którą widzieliście w innych częściach mojego ogrodu, którą widzieliście na odcinkach u mnie, gdzie podawałam Wam jedne z fajniejszych róż. Ona tutaj tak wygląda, dlatego że ja Wam coś pokażę. Zobaczcie. Tu ciągnę właśnie, o, za jeden z korzeni tego octowca. Ten octowiec jest w tym kącie, my już się go powoli pozbywamy. Te korzenie rozeszły się po prostu po całej rabacie, zabierając wszelkie składniki odżywcze wszystkim roślinom, które tu były i sprawiając, że oczywiście octowiec to tutaj po prostu szaleje i jest wszędzie. Zobaczcie, jaka to jest w ogóle odległość po prostu. To jest naprawdę kilka metrów. Ta rabata po prostu z roku na rok wyglądała coraz gorzej i w tym roku zdecydowaliśmy się, że nie będzie tak. Ja już naprawdę miałam taki moment, kiedy po prostu położyłam tutaj rękę i myślałam, że nie, naprawdę, no po prostu będę odwracać głowę przechodząc koło niej, ale nie ma opcji, nie będę odwracać głowy. Przemyśleliśmy, co zrobić, żeby tą rabatę uratować.
Plan ratowania jest trudny, ale jest wszystko przemyślane. Słuchajcie, gdybym tu teraz chciała zrobić rabatę na kartonach, te korzenie, które idą dalej, niestety dalej inwazyjnie by tutaj działały. Ja jestem w ogóle przeciwna używaniu jakiejś chemii. Naprawdę bardzo mocno tutaj ostrzegam, żeby nie używać takich środków chemicznych, które po prostu mają Wam tą roślinę teoretycznie zwalczyć, ponieważ one też pójdą przez całą rabatę, to jest raz, dwa. Te środki są rakotwórcze i one są rakotwórcze także dla dzieci i one niestety zalegają w glebie przez lata i niestety też wydzielają po prostu środki, które będą źle wpływać na Was. Dlatego lepiej czasami zrobić coś bardziej mocnego, kontrowersyjnego, ale nie iść na łatwiznę, która przyniesie Wam później więcej szkód. Co my tutaj zrobimy? Ja już tu zaczęłam wykopywać azalie. Jak wiecie, tworzę nową rabatę, na której te azalie się znajdą i będę musiała wykopać stąd wszystkie rośliny, które tu są. Niektóre pójdą na inne rabaty, niektóre będę ponownie tutaj wsadzać, więc jest to naprawdę szalona praca, ale to też będzie szalona praca mojego męża. Niestety, ale te korzenie trzeba będzie po prostu uszkodzić, co oznacza wejście tutaj z glebogryzarką, po to, żeby te korzenie całkowicie zmielić. Jeżeli one zostaną tutaj całkowicie zmielone, usuniemy też ten octowiec, to tu już nic nie będzie w ten sposób działać na tą glebę. Druga ważna rzecz, ponieważ ta rabata jest skarpą, postanowiliśmy zrobić tutaj taką piętrowość. Po tym, jak mój mąż wykonał murek z cegieł, zachwyciliśmy się tak tą cegłą w ogrodzie, że zaplanowaliśmy, nawet tutaj widać urywki już cegły, zaplanowaliśmy tutaj zrobić tak zwane schodki, które podwyższą tutaj rabatę i te schodki uzupełnimy kompostem, dzięki czemu użyźni się ta cała gleba, która tutaj została naprawdę bardzo mocno zmasakrowana. Nowe rośliny będą mieć świetną ziemię, no i jednocześnie myślę, że przyjmą się fantastycznie. Więc myślę, Beatko, że następnym razem nie będę już pokazywać tej rabaty jako moją porażkę, tylko jako mój sukces. Taką mam nadzieję. Pytanie czy wyzwanie, pytanie czy wyzwanie. Mamy pytanie. Dawaj, Beatka.
Gdybyś miała ze swoich wszystkich bylin wybrać tą jedną, jedyną naj, jaka bylina by to była?
No i powiem Wam, że znowu mam zagwozdkę, bo w zasadzie jest dużo bylin, które uwielbiam. Dużo, naprawdę dużo. W ogóle kocham jeżówki, które są przepiękne, kolorowe i też po prostu wyglądają niesamowicie na rabatach. Uwielbiam floksy, ale uwielbiam też brunery. Ale naprawdę jak tak popatrzę, której byliny nigdy u mnie nie jest za dużo, która bylina jest u mnie praktycznie prawie wszędzie i na pewno ją widzicie u mnie w ogrodzie po prostu prawie wszędzie, nawet teraz jak tu stoję i Wam o tym opowiadam. No to jest oczywiście kocimiętka. Ja mam kocimiętkę w różnych odmianach. Mam zarówno Six Hills Giant, mam Kit Kat, mam Walker's Row, mam Walker's Low, mam też wysianą po prostu z nasion i słuchajcie, Każda, każda jest dla mnie po prostu cudowna, każdą uwielbiam, każda po prostu inaczej wygląda, każdą kocham na rabacie i każdej chcę dodawać jeszcze więcej na rabatach. Ja w tym roku na pewno będę rozsadzać więcej kocimiętek, żeby mieć jeszcze więcej kocimiętek na innych rabatach i naprawdę być może mój ogród będzie też coraz bardziej charakterystyczny tym, że teraz ja już po prostu kocimiętkę chcę mieć na każdej rabacie, jako właśnie tą, która jest tym brzegiem rabat. Ale wiecie też dlaczego? Bo ja bardzo lubię szałwię też. I szałwia omszona jest dla mnie cudowną byliną. Natomiast szałwia jest bardziej sztywna w pokroju, a kocimiętka się kładzie. I niektórzy nie lubią tego efektu, że kocimiętka się kładzie, a dla mnie to jest takie doskonałe tło dla roślin, ponieważ zobaczcie na przykład tu, mam tu różę bonikę i ona tak się jakby też pokłada tą kocimiętkę. Według mnie to tworzy naprawdę bardzo fajny efekt, to jest takie bardzo nostalgiczne, romantyczne. No ja nie muszę mieć wszystkiego takiego, wiecie, mocno stojącego w ogrodzie. Podpieram ostróżki, staram się, żeby róże pięknie, fajnie rosły, ale ta kocimiętka taka właśnie lejąca się jest dla mnie po prostu wyjątkowa. Okej, przejdźmy teraz do pytania od Beatki.
Wiem, że jesteś miłośniczką róż, ale gdybyś miała wybrać tą jedną, jedyną różę, którą z takiego prawdziwego ogrodowego serducha poleciłabyś, jaka to by była róża?
Jak wiecie, róże kocham miłością absolutną i jest to chyba jedno z najcięższych pytań, ponieważ jak nawet robię dla Was odcinki typu ileś pięknych, pachnących róż, ileś róż, które, nie wiem, będą kwitnąć całe lato, to ja naprawdę mogłabym do tych zestawień dać jeszcze więcej róż. Róże aktualnie są tak fantastycznie często po prostu wyhodowane, że naprawdę jest wiele odmian, które są super wytrwałe, super rosną i są po prostu przepiękne. Ale zastanawiałam się, których róż mam w ogrodzie najwięcej. Bardzo dużo ostatnio zaczęłam wprowadzać róży Louise Odier, bo ona naprawdę jest fantastyczna. Mam bardzo dużo róży Aspirin Rose, która jest po prostu piękną, białą różą. Mam bardzo dużo też róż takich niskich, kompaktowych, zarówno Lion Rose, jak i róż pięknych oczywiście, które na tamtej rabacie, którą Wam pokazywałam, nie zbyt dobrze rosną, czyli Garden of Roses. Zachwycam się oczywiście paszminą. Eden Rose u mnie po prostu na prowadzenie też mocno poszła, ale myślę, że różą, której mam bardzo dużo i którą zawsze się zachwycam i ona mnie niczym praktycznie nie denerwuje. Ona kwitnie cały czas do późna, co prawda też później zakwita niż inne róże. A i to jest Pomponella. Słuchajcie, Pomponella jest dla mnie absolutnie moją faworytką. Ona ma taki odcień różu, jaki ja lubię. Jest bardzo elektryzująca, świetnie się komponuje na rabatach. Ma piękne te pompony, piękne te pędy, dobrze wygląda po deszczu, kwitnie cały czas. No, Uważam, że naprawdę, gdybym miała wybrać taką jedną różę, która mogłaby być u mnie w ogrodzie w większości po prostu miejsc, oczywiście wiadomo, że róże pnące to już jest inna bajka, ale myślę, że wybrałabym po prostu pomponelę. To doszliśmy już do ostatniego pytania od Beatki.
Ewelino, już jakiś czas prowadzisz swój ogród. Gdybyś miała dać taką jedną złotą radę dla początkującego ogrodnika, to jaka ona by była?
Rada dla początkujących ogrodników. Słuchajcie, im dłużej prowadzę ogród i im więcej w tym ogrodzie robię, ciągle uczę się czegoś nowego i ciągle mi się te rady zmieniają, ale od pewnego czasu jest jedna rzecz, która uważam, że jest chyba, albo raczej na pewno, najbardziej istotna, ponieważ ogród uczy cierpliwości. I my na początku, gdy zaczynamy zakładać ogrody, oczywiście w pierwszej kolejności chcemy mieć ten efekt, więc bardzo mocno skupiamy się na tym, jakie rośliny do tego ogrodu wprowadzić, jakie rośliny mieć i które rośliny nam naprawdę stworzą fajny efekt, też szybko urosną. Ja też tak kiedyś miałam, a później się na przykład dziwiłam, czemu coś rośnie mi gorzej, coś lepiej. Moment zmiany u mnie to był moment, gdy zrozumiałam, czym jest takie serce ogrodu. I to już nie chodzi teraz o takie, wiecie, psychologiczne przesłanie, że my jesteśmy tym sercem tego ogrodu, bo oczywiście, że jesteśmy. Ale jeżeli wasze rośliny mają bardzo dobrze rosnąć, to to jest też trochę tak, ja już to też mówiłam przy tworzeniu rabat na kartonach, że to jest też trochę tak, jakbyśmy my mieli być zdrowi, jedząc beznadziejne jedzenie. Jeżeli będziemy się źle odżywiać, to choćbyśmy nie wiem ile witamin zjedli, nie będziemy w pełni się czuć dobrze, nie będziemy wyglądać dobrze, nie będziemy mieć energii, po prostu nie ma szans. I żeby wasze rośliny, wasz ogród naprawdę wyglądał fantastycznie, bo to, czy mamy na coś czas, czy to będzie w danym momencie dobrze przycięte, czy nie, to ma znaczenie. Ale pierwsze, najważniejsze znaczenie to wszystko gleba. To wszystko zależy od gleby. I u mnie naprawdę ogromną różnicę w ogrodzie zrobiło po pierwsze rabaty na kartonach, po drugie też używanie kompostu w ogrodzie. To sprawiło, że moje rośliny naprawdę rosną po prostu jak szalone i nawet rabaty, które powstały rok wcześniej, wyglądają po prostu przepięknie, wyglądają fajnie, dziko. Ja widzę po prostu, że te rośliny mi się odwdzięczają naprawdę tym, że mają po prostu zdrowie. I czy ja je nawiozę, czy ja ich nie nawiozę, one i tak mają świetną glebę, bo właśnie to, gdzie jest ta, wiecie, to jest taki czasami taka fotografia góry lodowej, która pokazuje nam taki szczyt i pokazuje, że to wszystko dopiero się dzieje pod powierzchnią morza. I to wszystko się dzieje tak naprawdę dopiero w glebie, czyli całe to życie, którego my nie widzimy, całe to życie, które roślina naprawdę ciągnie mocno i którym ona jest po prostu oddana, no, od swojej dolnej całej części, to się dzieje właśnie w glebie. Więc my powinniśmy zadbać też o to, żeby właśnie ta gleba była fantastyczna. Lepiej zrobić mniej rabat, ale naprawdę takich, których postaramy się o to, żeby rośliny od początku miały dobrą glebę, żeby miały ten kompost. I jeżeli tak będziemy tworzyć ogród, to zobaczymy, że później naprawdę przy tych roślinach jest mniej pracy. One mniej chorują, one nie potrzebują właśnie nie wiadomo jakich sztucznych nawozów, nie wiadomo jakich ilości tych sztucznych nawozów. One nie potrzebują nie wiadomo czego, bo naprawdę potrafią sobie super radzić. Ale zobaczymy też, że w tym ogrodzie toczy się fajne życie też na tej roślinie. Zobaczymy masę zapylaczy, zobaczymy masę motyli, zobaczymy po prostu piękno. Więc gdybym miała dać taką radę początkującym ogrodnikom, to wiadomo, że cierpliwość ma znaczenie, ale najpierw zacznijmy od tego, co jest najważniejsze, czyli od gleby, a później już te wszystkie rośliny naprawdę będą nam rosły pięknie, fantastycznie i cudownie. I nawet jeżeli patrzymy na to, żeby jak najmniej czasu w ogrodzie spędzić, są różne metody ściółkowania, wcale nie trzeba kłaść od razu agrowłókniny i też będzie cudownie. I to nie jest tak, wiecie, że ja po prostu tak cały czas mówię, że ta agrowłóknina to jest zła, ale jeżeli my przykryjemy tą agrowłókninę coś, w czym tego życia nie ma i jeszcze tak naprawdę odetniemy tą możliwość po prostu tego, żeby na przykład dodać tego życia w postaci kompostu, tak, bo tutaj już ściółka na wierzch nie pójdzie, no to będzie to tylko działać na szkodę tych roślin. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Beatko, bardzo Tobie dziękuję za ten wspólny odcinek. Śledźcie kanał Beatki, mam nadzieję, że subskrybujecie także mój kanał. Dawajcie znać, czy chcecie więcej tego typu odcinków, czy wyciągacie z nich jakieś fajne rady, fajną satysfakcję. Ja myślę, że warto robić takie wspólne odcinki, bo to jest też pokazanie różnych, różnych punktów widzenia. A YouTube ma to do siebie fajnego, że tak naprawdę możecie wejść na jeden kanał, na drugi kanał i nic nie przegapicie, możecie oglądać nasze kanały. Także mam nadzieję, że oglądacie zarówno kanał mój, jak i kanał Beatki. Dziękuję Wam za dziś.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.